Strzała Tulo, witam serdecznie widzów Kolby. Dzisiaj zaprezentuję i przetestuję dla Was chyba najtańszy pistolet wiatrówkę na C O dwa dostępny na naszym rynku, czyli X B G od Umarexa. Jeśli zaczynacie swoją przygodę ze strzelectwem, chcecie kupić swój pierwszy pistolet, wiatrówkę i nie chcecie przy tym wydać zbyt dużej ilości pieniędzy, to to może być bardzo fajna propozycja. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Krótkie wiatrówki na C O dwa występują w bardzo dużym rozrzucie cenowym. Mamy nawet konstrukcje, które kosztują powyżej tysiąca złotych. Oczywiście im droższa, tym ma więcej elementów ruchomych, jest repliką jakiejś znanej konstrukcji broni palnej. Natomiast cechą wspólną tych wiatrówek drogich i tej najtańszej za sto dwadzieścia dziewięć złotych jest to, że wszystkie strzelają tą samą kapsułą C O dwa dwanaście gramów, co oznacza, że ich energia strzału jest bardzo, bardzo zbliżona. Oczywiście mówimy o modelach, które strzelają tą samą amunicją, czyli kulkami B B. Model X B G od Umarexa kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych, co czyni go najtańszą wiatrówką na C O dwa, krótką, na rynku. Nie wiem, czy powinienem o tym wspominać, ponieważ ktoś może obejrzeć ten film za rok czy za dwa i ta cena będzie już inna. Ale powiedzmy, że zaryzykuję. Ale wiecie, co jest najważniejsze? Można z niego całkiem fajnie postrzelać. Pistolet działa w systemie Double Action Only, co oznacza, że jest taki półautomat. Za każdym naciśnięciem spustu pada strzał. Nie trzeba tutaj nic przeładowywać. Tyle tytułem wstępu, teraz przejdźmy do budowy. Pistolet waży czterysta gramów, więc jest to raczej lekka konstrukcja. Dzięki temu mogą z niej postrzelać także dzieci, młodzież, oczywiście pod okiem dorosłych i z wykorzystaniem okularów strzeleckich. To jest bardzo istotne, ponieważ strzelamy tutaj kulkami B B, które lubią rykoszetować. Ja to zawsze będę powtarzał na każdym filmie, kiedy będziemy mieli okazję prezentować tego typu konstrukcję, ponieważ bezpieczeństwo jest tutaj najważniejsze. Wracając do tego modelu. W całości wykonany jest z polimeru. Mówię oczywiście o szkielecie i zamku, natomiast wszystkie części wewnętrzne są metalowe, tak samo jak i magazynek. Magazynek mieści dziewiętnaście kulek B B kalibru cztery czterdzieści sześć milimetra.
Ten pistolet nie odwzorowuje jeden do jeden jakiejś tam repliki broni palnej, natomiast powiem Wam, że jest bardzo zbliżony do Walthera P dziewięćdziesiąt dziewięć, tego pistoletu, którego używa nasza polska policja. Sugeruje to kształt zamka, ogólnie wygląd, kształt tej rękojeści, no i też atrapa napięcia iglicy. Generalnie pistolet trzyma się bardzo fajnie, bardzo wygodnie. Ja mam średniej wielkości dłonie, dla mnie jest idealnie. Tutaj są takie lekkie ryflowania na rękojeści i to też poprawia trochę chwyt. Wielkością X B G przypomina pistolety właśnie P dziewięćdziesiąt dziewięć czy Glocka dziewiętnaście lub C Z P dziesięć C. To jest tego typu wymiar. Pistolet wyposażony jest w szczerbinkę, muszkę. Na muszce jest taki biały, wyraźny punkt. Dzięki temu szybko możemy namierzyć cel. Ale dodatkowo mamy też szynę R I S dwadzieścia dwa milimetry pod lufą, do której możemy dokręcić na przykład latarkę. Istotną cechą jest ten przestawny bezpiecznik zlokalizowany w tym miejscu, który niejako odłącza spust i nie pozwala na oddanie strzału. Zobaczcie, w tym momencie jest zabezpieczony. Teraz odbezpieczam. Mogę strzelać. Bezpiecznik jest bardzo istotnym elementem każdej wiatrówki. W momencie, kiedy strzelamy sami, no to powiedzmy mamy nad tym kontrolę, ale gdy strzelamy w większej grupie, warto sobie zabezpieczyć na przykład tą broń i podać kolejnej osobie. Albo w momencie, gdy na przykład zmieniamy tarczę, zabezpieczamy, odkładamy pistolet, wtedy czujemy się no, trochę bardziej pewni. Ładowanie kapsuły C O dwa jest bardzo proste. Wystarczy odciągnąć tą tylną klapkę, odkręcić nieco śrubę, która znajduje się w tym miejscu. Wkładamy kapsułę C O dwa tą stroną, dokręcamy śrubę. Możemy usłyszeć takie syknięcie, co będzie oznaczało, że kapsuła się przebiła. Okay. I możemy strzelać. Oczywiście w momencie, kiedy załadujemy kulki. Teraz taka mała dygresja z mojej strony. Nie wiem, czy wiecie, ale od nowego roku, od września w klasach ósmych i we wszystkich klasach średnich będzie obowiązkowe strzelanie w szkołach. Tak jak wcześniej mieliśmy P O i strzelaliśmy z wiatrówek, z broni palnej i bocznego zapłonu, w tej chwili też to wprowadzają. Z tego co wiem, zajęcia będą odbywać się z wiatrówek i z replik A S G. Pewnie będzie to wyglądało w ten sposób, że będziemy mieli jakieś stanowisko i uczniowie będą strzelali na wyznaczonym dystansie, jeden po drugim i tak dalej. Ale teraz załóżmy, że kupujemy sobie taki pistolet, który możemy sobie kupić bez pozwolenia, oczywiście jest to wiatrówka, i możemy w zaciszu własnego domu, podwórka, gdzieś tam na ogrodzie trenować sobie właśnie strzelectwo z wykorzystaniem takiej wiatrówki i to też urozmaicić sobie, ponieważ możemy sobie zrobić jakiś własny tor, jakieś strzelanie. Generalnie strzelectwo dynamiczne, bojowe polega na właśnie na przemieszczaniu się, zmienianiu magazynka. A sportowe strzelectwo typowo to jest oczywiście jeden dystans i strzelamy na y, jakimś tam wyznaczonym celu, na wyznaczonym dystansie. Czyli obecna sytuacja geopolityczna sprawia, że wraca konieczność szkolenia młodzieży w szkołach w posługiwaniu się bronią. Oczywiście, że wiatrówki czy A S G to nie jest broń palna.
Ale takie umiejętne poprowadzenie treningu przez instruktorów może dać solidne podstawy. W momencie, gdy weźmiemy tą broń palną do ręki, będziemy wiedzieć, jak się nią posługiwać. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ za bardzo niewielkie pieniądze możemy kupić sobie właśnie taką platformę treningową na zasadzie takiego pistoletu X B G i we własnym zakresie trenować to strzelectwo dynamiczne. Urozmaicić je sobie trochę bardzo, ponieważ tutaj będziemy mieli też zmianę, e, magazynka, więc ten trening będzie na pewno bardziej realistyczny. Mając choćby taki pistolet na wyposażeniu, możemy zaaranżować swoją własną strzelnicę, która nie będzie nudną ośką na dziesięć czy piętnaście metrów, tylko zrobimy sobie jakieś przeszkody, jakieś przysłony. Wtedy ten trening strzelecki będzie dużo bardziej urozmaicony. Ok, słuchajcie, pora trochę postrzelać. Na początku sprawdzimy na chrono, jaką prędkość początkową ma X B G. Przez to słońce to mało co widać, ale spróbujmy strzelić, zobaczymy. sto dziewiętnaście i sześć, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia, sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia, sto cztery, sto osiemnaście. Całkiem równo, z wyjątkiem tego jednego. sto osiemdziesiąt dwa, tutaj chyba jakieś przekłamanie. sto jedenaście, sto trzynaście. Ok, może wystarczy. Zabezpieczę. O, zobaczcie, tak to wygląda. Drugi test to będzie test przebijalności na kartonikach. Każdy wie, jak wygląda taki kartonik, jaką ma strukturę, więc myślę, że to będzie miarodajne. Mam tutaj jakieś dwadzieścia kartoników, oczywiście tyle nie uda mu się przebić, ale zobaczymy, jak sobie poradzi. Jeden, dwa, dziesięć. Tutaj w dziesiątym kartoniku jest pierwsza kulka. Strzeliłem trzy razy, lecimy dalej. jedenaście, jedenaście. Tutaj jest wgłębienie, ale nie przebiło już dwunastego kartonika. Także jedenaście kartoników. Taki mamy wynik. Dobrze, kolejny test. Sprawdźmy, jakie skupienie ma X B G. Będę strzelał do tarczy na dziesięć metrów. Oczywiście nie jest to maczowy pistolet i nie wymagajmy od niego zbyt wiele, ale zobaczymy, jak sobie poradzi. Pusto. Sprawdźmy, jak mi poszło.
No, generalnie nie jest źle. Dwie dziewiątki. Tutaj dookoła trochę postrzelałem. Na zewnątrz też mam jakąś tam dwójkę, dwie dwójki. Myślę, że jak na początek pierwsze strzelanie nie jest źle. Ale tak naprawdę ten pistolet jest do czegoś innego. Ten pistolet jest do strzelania dynamicznego, do strzelania do jakichś fajnych celi i zaraz sobie tak postrzelamy. Mimo wszystko uważam, że najlepszym żywiołem dla X B G będzie strzelanie dynamiczne. Zaczynamy. Ok, zobaczymy jak poszło. Raz, dwa, trzy. Tutaj mi uciekł jeden. Te dwa całkiem fajnie. No, ten powiedzmy uciekł. Tutaj jeden trafiony, jeden blisko i jeden też uciekł. A tutaj dwa bardzo fajnie. No nic, pozostaje trenować. Co mam zrobić? Wynik sam się nie zrobi. I na dzisiaj to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Ja się będę żegnał. Do następnego materiału. Cześć!